Halo, cześć, witajcie w pierwszym odcinku na kanale z farminga. W pierwszym odcinku tak zaprezentuję gospodarstwo, pokażę, jakie maszyny są, pole, mapę. No to co? Zaczynajmy. No to może od, od wyglądu gospodarki. Jest to mapa Zdziechów. Na mapie są trzy grywalne gospodarstwa, działające skupy. No, mapa mi się wydaje dosyć taka dopracowana w miarę. Tak ona się prezentuje. Ja wybrałem gospodarstwo numer, to jest chyba dwa. To jest trzy, a cztery gospodarstwa nawet są. Nie trzy. Jeden to to musi być ta, to jest dwa. To będziemy grać na gospodarstwie numer dwójce. No to zaczniemy od maszyn. Tutaj mam takie autko do przewozu jakiś palet, nie palet, jakichś materiałów. Tutaj mamy lejek do rozsypywania nawozu. Taki mały dosyć. Tu mam jakiś, jakąś wodę. Można pompować. Tu jest bizon. Tutaj mamy garaż z Ursusem C trzysta dwadzieścia osiem, taki zielony. Hmm, tutaj mamy przyczepkę Lizarda taką, tak ona pasuje idealnie do tego autka małego. Też na jakieś palety, nie palety. Tutaj mamy siewnik y, Norsten, Norsten. Taki też nie za duży. Mamy też Zetora z turem. Taki mniejszy Zetor. Jest też myjka do czyszczenia maszyn. Tutaj mamy Ursusa kolejnego, takiego już większego. Tutaj mamy opryskiwacz, taki dosyć duży, Rexa. Lemkena pług. Tutaj są te pszczółki z paletami. Jest też jakiś kultywator, taki samoróbka. Tu jest silosy. I tutaj są kury. A i to ostatnia masz... przedostatnia chyba. Maszyna to jest snopowiązałka Sipma.
I tutaj jest jeszcze kultywator, tylko że talerzowy. No i tu już ostatnia rzecz, czyli header do bizona. Hmm, to może przejdźmy teraz do skupów. Tutaj włączyć. To tak, od góry zaczniemy. Tu mamy skup Jacek. Kupie Jacek, nie wiem, co można sprzedawać. Ja się później dowiem. Jakaś kosiarka. A, ziarno najprawdopodobniej. Ta, ziarno. No taki skup typowo polski. Taki nie za duży. Później mamy skup jaj. Tu jakiś meblomax. Bo meble można robić i sprzedawać. To dziwne, że tu tak skup jaj, a niby meble. Dziwne. Zapisywanie. E, tutaj mamy... A, to są testy moje. No. Hmm, tutaj jest Karo Hotel Restaurant. Czyli no, restauracja. Raczej można sprzedawać jakieś chleby, nie chleby. Ładnie wykonane. Jakiś plac zabaw, jakieś stoliczki. Kolejne miejsce to będzie stacja benzynowa. Też taka nie za duża, jakaś stacja. Tutaj mamy handel zwierzętami. Można sobie zwierzęta kupić, a nie da otworzyć. Obok stacji benzynowej. Tutaj już sobie pobiegnę teleportować. Mamy jakieś magazyny. Hurtownia. Sylinga. Tutaj widzę, że jakieś chyba ciastka, płatki można sprzedawać. Później mamy skup Wego. No, typowy skup na ziar-, ziarna. Ciężarówki stoją sobie, taśmociągi.
Tutaj mamy biogazownię i ładowarki do no, elektrycznych ciągników i aut. Tutaj mamy gnojowicę. Można tu chyba też tak, tutaj jest sprzedaż jeszcze z belek, słomy i tam siana. No i tu jest biogazownia. Biogazownia. Hałas, hałasuje. Mm, tutaj mamy pol, polmlek, czyli najprawdopodobniej mleczarnię, którą chyba można sobie, można ją sobie kupić. To fajnie. Mm, tutaj mamy przędzalnię. Przędzalnia. Można sprzedać wełnę i bawełnę też. No, przędzalnia taka, skup mały, za duży. Mm, później tu mamy sklep z maszynami, z pojazdami. Maszyny rolnicze, topi, roll. O, zbugowane sarny, to jest chyba na każdej mapie z farminga, obojętnie czy zmodowana, czy od twórców, zawsze sarny są zbugowane i chodzą gdzie chcą. Wszędzie biegają, wszędzie przelatują przez tekstury. To chyba już na każdej mapie jest po prostu tak, to są demoniczne sarny. Mm, tak, teraz. No dobra, wracając, to teraz ym, tu jest to, to był, tu jest hurtownia odzieży. Można też chyba wełnę sprzedawać i no, ciuchy. Sobie zobaczymy, jak wygląda tutaj wyjazd. Takie no, prosta taka drożka. Tutaj następne, o tak od ludzi mamy skup Januszek. Też ziarna jakiegoś. Mm. Trochę przyjmiemy tu jakiś komis, oczywiście zbukowane więcej saren. Jakiś wyjazd okrężną drogą. Pobiegniemy.
Tak, jeszcze piesi sobie chodzą. Pan. Mm, kolejne mniejsze. A, to już. E? A nie, wróć, bo mi się źle tepnęło. Nie, to jednak skup jaj to inaczej wygląda. To jest skup jaj. Mój błąd. To jednak skup jaj jest o, fajny. Latające sarny. Coraz dziwniej. Mam jakąś kapliczkę. Chodzi sobie jakiś chłopek. To już granica mapy. Oczywiście zapisywanie taktyczne. Byliśmy. O, tutaj mamy wiejski tartak. Też można sobie tartak kupić za sto tysięcy złotych. Yy, Tutaj chyba można sprzedawać. Tak, tak raczej. Jakaś szkółka też leśnicza. Drzewka rosną powoli. Tutaj jakieś chyba sady, czy coś tego typu. Hmm. Tutaj mamy kolejny skup jaj, jakby komuś było mało. Trochę inny. Jakaś wiata. Wiata jakaś. Krzyż. Tak ludzie ogólnie. Tutaj mamy wiejski skup słomy. Tu chyba też kamieni. Skup kamieni polnych. Można sobie sprzedać kamienie. Tutaj jest też skup obornika. Skup obornika. No i to chyba wszystko. Tutaj tu, a nie, to jest ostatnia rzecz, to jest stacja benzynowa. Tutaj obok mojej, mojego gospodarstwa. Tutaj jest jeszcze... O, a, tu jest jeszcze e, skup ziemniaków i buraków cukrowych.
No, no to, to byłoby chyba na tyle. Jeszcze pokażę tak skupy wszystkie. Ja to źle powiedziałem. Działają też misje różne. No i co, no to jeszcze tak się przebiegnę po, po ulicy. Pokazać mniej więcej. Wygląda tak droga. Mi się ta mapa osobiście bardzo, bardzo no, podoba. Jak ona jest chyba jedną z takich, wyszła w sumie na praktycznie na samym początku farminga dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kolejna jakaś kapliczka. Zdziechów. No dobra, to chyba przy tym pięknym znaku Radomia, Radom, prawo, się pożegnamy. Link do mapy będzie w opisie, więc elo.